Witamy Was. Zobaczcie, co Bodzio tam robi. Maluje felgi, koła. No. Obciążniki. I dalej do przodu. Wczoraj miał podkładem, a dzisiaj już jedzie pierwszą warstwą docelowej farby. Pogoda się zrobiła, to maluje. Bodzio, ja cię obserwywam tutaj. Ja jestem obserwatorem. Tu z okna ja cię obserwuję. I, opo- i opowiadam, co robisz. <laughs> Hello, hello. Bodzio odpowiedział wam hello. Ja muszę cię tutaj dojrzeć, czy ty le- leżysz, czy ty siedzisz, czy ty pracujesz. No, ty musisz pracować. Bo kto by tu robił, jak nie ty? Tylko ty tutaj robisz, Bodzio. Ktoś musi robić, żeby ktoś mógł siedzieć albo leżeć.
No i Bodzio sprząta. Zobaczcie, ile wody. Plum, plum, plum. O. Teraz musi... Teraz musisz, Bodzio, swój teatrzyk posprzątać.
Wiem, że będzie teatr i żebym wykrakał.
No, mówiłeś, że będzie teatr. Teatr jednego mima.
Jednego. Jednego.
Ale zobacz, dobrze, że tam dalej tak aż nie poleciało.
A tam jesteśmy, to tu podnieść. Tylko czym teraz to podeprę.
To nie ma jak, Bodzio, nie ciągnij. To ja mogę trzymać, ale tamto... Co zrobisz?
Tu stół podeprę, a na razie trzymam tu.
O. Na razie trzymam.
Tu mam wywalone teraz.
Zobaczcie, ile wody. Czy u was też takie nawałnice były?
Woda była potrzebna, nawałnicy nie było aż takiej.
No. Woda była potrzebna, tak.
Tylko że obfity deszcz spadł, nie?
No. Tam na kowadło, no. Tam zahacz za to, o, o, o. Wyszło z kowadła.
To poprawi.
Takie jaja, widzicie? <clears throat> Wkradło się trochę. No i akurat tu musiał dzieciapek stoi, bo tam z drugiej strony jest sucho.
Trochę było wody, ale zleciała widać.
O, Bodzio ma teraz czyściutko jak w prawdziwej lakierni, Bodzio. Czy normalnie miałeś wyczyszczone, teraz masz umyte.
Tak.
<laughs> Zobaczcie, już tak jest podkładem pomalowane, nie?
Trzeba wisieć trochę.
Miotłę postaw, to będzie się trzymać.
Zawsze przewiew jakiś.
No, tak. Superowo, Bodzio. No. Teraz weź sobie usiądź i odpocznij.
Ten? Co to?
Tam na ciapkę sobie usiądź. <laughs> Pobrudzisz. Nie, ja żartowałam, nie. No. Słoneczko świeci, to, to tam wszystko. Chyba koła się nie odkleją, co?
Nie wiem.
Chyba nie. Jest dosyć, miałeś tam zalepione i tu jeszcze.
Chciałem je postawić, a może położę.
No widzisz, i tak to jest. Lepiej nieraz postawić niż położyć. Lepiej jak stoi niż leży. No. Masz od rana niespodzianki takie superowe, nie?
Nie. Tego będę musiał sobie zmienić. Bo to mnie trzas. Jak go drugi raz odkręcę, to już go nie skręcę.
A widzisz? A już trochę po, popsikał, co?
O! Ale nie to te, te polskie, to zapomniałem, jaka to produkcja była. Aluminiowe całe.
To plastikowy ty byś chciał. Ale co, zabezpieczone dobrze miałeś, nic nie widać tutaj na oponie.
Nie, jedynie klej od taśmy jest, nie?
Klej od taśmy, tak. I jedziesz z odkrywką.
Tak. Dłużej zaklejania niż odklejania.
Tak, teraz to tam idzie raz dwa, Bodzio.
No.
Ja się przybliżam, bo żeby cię było słychać, bo to...
A tu jeszcze wiatr był, jak to zaklejałem tą folią, tam taśmą to pół biedy, bo to z kawałków idzie, nie?
Bo wiatr wieje.
To później będą mnie te drobne wylatują.
Tak. Śmietnik pełen.
To ci idzie super.
Zależy jak się uda.
No.
Trochę tam jest kurzu na ten, ale to było suche, nie?
Tak.
Jak było zapchane. Znaczy się piasku, bo z folii naleciał.
Fajowo poszło. Bodzio obciążniki już wkłada. Masz dobrze?
Tak. Ja wkładam tak. Niektórzy mówią, że, że już jak na kole się wkłada, gdzie teraz takie trzy, jak to pionowo, kto to utrzyma? Chociażby był ten krążek, nie? Ale krążek jest w innym kolorze i, i cudować, nie?
Krążek jest złoty krążek.
O, tam nagraj.
Ten piach, który ten tajfun zmył, wszystko z podwórka, z góry na dół. Teraz Michał ciągnie to do góry z powrotem. A on mi przywiezie tutaj, pod... bo ja chcę sobie tutaj pod tą y, lipą zrobić takie y, te kamienie ładne, kwiatki, no. A teraz akurat pasuje. Piach zleciał tam, Michał go tutaj ściągnie i będzie. I sobie kamienie nałożę i liście posadzę i będzie ładnie pod lipą. Reksio ma parasol. A dzisiaj troszkę słońca nie ma, ale się chmury robią. Pewno deszcz będzie padał. I zapowiadają ponoć znowuż burzę. Ale pcha. Pusia. Pusia, ty patrzysz między nogami mi chodzi Pusia. Akurat pasuje. No, bo w międzyczasie już ma trzy obciążniki położone. Śrubki, tak. Nowiste. A wcelować tam.
On mi tam, y, kamienie tam będę chciała, wiesz, pod lipą. A teraz tego piachu tyle spadło, tam na dół to akurat pasuje. Ściągnie mi to.
O,
Uważaj, żebyś nie obszorował, ob- obrysował tym śrubokrętem. Wiesz, już miał coś Bodzio zrobione, nie? Tak.
nie, bo o, pokaż, tam się chmurzy, ja nie chcę, żeby, żeby mnie się zamokł, jak już to już jest suchy od, od soboty i schowam pod dach, a teraz jakby to mnie zamokło znowu, abym nie miał co do roboty składać na mokre, to zardzewieje w środku, nie?
No, pokazywałam już. I chcesz schować, nie?
O.
Już pokazywałam, że się chmurzy. Może, może przyjdzie deszcz, a może nie przyjdzie, nie? Bo tak nieraz różnie jest.
Gdzieś mam jedną śrubę, pewnie gdzie indziej położone. Bo miałem sześć kupionych, ale już...
Ale to chociaż na dwie weźmiesz, to już też jest...
Nie, nie, ale już kojarzę gdzie chyba.
A.
Chyba do szesnastek włożyłem. Na pionowo weź to. Ja nie wiem, może ktoś inaczej zakłada, ja nie wiem. Okej. Druga.
Może wiatr się zmaga, to może za chwilę będzie padać. Skręcisz to, to schowasz, nie?
Już będę na traktorze dociągał.
Tak, reszta na traktorze.
Rozkręcać i skręcać i przewalać. <laughs> Nie?
Tak.
Człowiek narobi.
Musiał z gwiazdę, nie? Pomoc. Kurwa.